Serce i umysł, umysł i serce, wybieram świat, w którym miłość to miejsce i chcę tego więcej. Dusza motyw, coś w sam raz dla blokowej hołoty. Anioła dotyk albo pieniądza, albo podołasz, albo jesteś kurwą miesiąca. I tak bez końca. Hajs i panny, albo Chrystusowe rany. Jesteś schowany, to piekło już za życia. Wierzysz? Jezus jest nie do ukrycia, a ty należysz. Złamania, blizny, mój duch jest żyzny, kanty krzywizny, to życie szorstkie, takie wybrałem, nie myślę o forsie. Paradoks, ironia, cierpi ciało, gdy dusza niezłomna. I na odwrót, jesteś pusty, a to, że śliczny, to dowód. Duch i materia, to próżnia i szlachetny materiał. Rozróżniasz? Bogaci i biedni to ci, którzy są w stanie stracić, i ci, co polegli. Jak syty bogacz, to oksymoron, uważaj na chwyty, zobacz i oprzyj się pozorom. Wąż kusi, uważaj, może cię udusić. Frajerów szkolą, ale przecież do niczego cię nie zmusi, bo władasz wolną wolą. Pięć gwiazdek hotel ma jazdę, kolejny top model, kolejne wydanie, kolejny pseudosamiec zapierdala po czerwonym dywanie. To upadek obyczajów, tu potrzebna jest ofiara, jak u Majów. W ich obrządku, to haracz i wszystko jest w porządku.